Cześć, witajcie, z tej strony Matnowicz, jak na moim kanale i dzisiaj specjal na dwieście subów, a tym specjalnym był Sajmon Mówi. Bardzo jeszcze raz wam dziękuję za dwieście, już mamy dwieście dwadzieścia z kawałkiem. Bardzo wam dziękuję, a ja już nie przedłużę, zostawcie suba z dzwonem, lajka i co? Zapraszam do oglądania. Infinity Blade'a nie bierzecie broni. Jak ktokolwiek weźmie broń, to po prostu zabiję. Już mi się nie chce walczyć z wami.
Broń, ale to nie można.
Nie, nic nie można, nic nie bierzecie. Nowal mówi, stańcie w linii tam.
Ej, gdzie jest mój... Fort, fort, fort.
Nowal mówi, stańcie tam. O, przepraszam, sorry, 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 sorry.
A!
Fort!
Uleczcie go, uleczcie tego typa.
Mordo! Łap!
Dawać leczenie, słyszeliście króla?
Proponowałem wam leczenie, zapraszam.
Nowal mówi, stańcie wszyscy tam, wszy-, stańcie wszyscy tam w linii. Trzy, dwa, jeden,
Mordo, bierz.
No nie mogę, no dobra.
zero. Dobra. Ym, teraz budujemy sobie rampę. Dobra, czekaj, mutuję wszystkich, bo to już jest... Dobra, wszystkich mam zmutowanych.
Cicho, konfituro.
Ej, no kurde, kogo jeszcze?
Cicho, kon.
Dobra. I teraz, dobra, czekajcie, to jest... Dobra, to jest cegła, to jest drewno, bo nie mi się zapomniało o budowaniu. To jest cegła, to jest drewno. Tam, gdzie stoi, to jest drewno. I dobra. I teraz zadam wam pytanie. Ym... Dobra, i tutaj jest jeden, a tutaj dwa. Tutaj jest dwa, jeden.
Błaga mnie slot.
Lewa, po lewej stronie jest jeden, po prawej dwa. I teraz o jakiej myśl, o jakiej liczbie myślę?
O.
Jeden czy dwa?
O!
Chłopie.
Dobra.
Dobra, e, obstawiam, ej, chodź, chodź, idziemy na
A wiecie, co jest najgorsze?
A
Że on sobie mógł sobie
dwójkę.
ktoś kazał iść?
pomyśleć o dwa, a później zmieni na jeden.
Obstawiajcie. Obstawiajcie. Nie! Nie oszukuję.
Dobra, walić.
Będę miał jedną liczbę. Nie budować, nie
Chłop?
Co za
Ej!
zabudowywać.
chłop, ty!
Co?
Kurde.
Walnij tutaj splasha, jak ktoś ma.
Zostawić go!
O, dobra, walnij, walnij, walnij.
I co?
O, buduję ten, ten.
Wszyscy poszli na dwójkę, rozumiem? Kurde, dobra. No, ej, ej, ej.
Wygrałem? Jadę na World Cupa?
Ta. World Cupa słabych ludzi.
A, łatwo, łatwo.
Dobra, stójcie. Nie wiem jakim cudem, ale wszyscy żeście zgadli.
Kucnijcie wszyscy! Tak! A, walą mnie na dziurę, wychodzę stąd.
Wszyscy zgadliście, miałem dwójkę. Nie wiem jak to zrobiliście, okej.
Łatwo, S, S, S.
No, po, nie rzucajcie tych sio-, wszyscy...
Dzięki.
Nowal mówi totalny bezruch.
Weź się przesuń, Rikon.
Nowal mówi totalny bezruch.
Dzięki.
Nowal mówi wszyscy ułożcie się w linii. Tutaj.
Pijaki.
Co wy robicie?
Fort, przesuń się w lewo.
No, ogólnie w linii. Do, wyrównać. Nowal mówi wyrównać.
O Jezu, chodźcie, bo
No nie rzucać tymi, bo jeszcze raz i...
Dobra.
Yy, dobra.
A możemy kółeczko?
Kółeczko. Kółeczko.
Yy, dobra, zrobi... Nowal mówi, zróbcie kółeczko.
O, kozak, chodźcie jak na W F-ie.
Trzy, dwa, jeden.
Normalnie.
Co? Cicho, konfituro.
<laughs>
Patrz, i tańczymy wokół siorba.
Nowal mówi totalny bezruch. Dobra, Nowal mówi tańczcie wokół siorba. Nowal mówi
Chłopca
Ej, Bambik nie ma
tańczyć
to nie.
tańca.
bambika.
Nie mam bak... No Jezu!
Ojej.
Nowal mówi tańczyć bambika.
Weź, weź ktoś to zakal!
Ja będę pół roku Bambika szukał w moich emotkach, czekaj.
A.
Dobra, a nie wiem, ja, ja nie wiem, gdzie jest Bambik.
Zostaw tego dwadzieścia sześć stron!
A tu jest Bambik.
Yy.
Dobra.
O.
Dobra.
No nie wiem, nie widzę Bambika nigdzie.
Jeszcze raz. Nowal mówi ustawcie się w linii jeszcze raz, żebym lepiej was widział.
Chodźcie tu.
Tu. No tam jednak.
Ustawcie się w linii, Nowal mówi.
Ty ile apteczek tu.
Dobra, nie rzucaj tymi apteczkami, bo zaraz. I jeszcze ktoś, ktokolwiek coś zrobi. No, no nie wierzę, nie, w typa. Nowal mówi totalny bezruch w linii. Mm.
To wyłącz tego autoklikera, a nie.
Dobra. Zrobimy teraz tak. Yy, to będzie taki, kto pierwszy, ten lepszy. Nowal mówi taniec bambika.
A,
Ty byłeś pierwszy. Dobra, Nowal mówi stop. Wszyscy stopują. Nowal mówi ustawcie się jeszcze raz w linii.
a wy macie zapłony.
Ej no.
Tak trzydziestka.
Wiesz, ile ja mam emotek?
Nowal mówi ustaw się tutaj.
Kurde, nie widzę tego, ty.
Ale nie,
Dobra, już, za
Nie no
bo ja gram na
późno.
dobra, zabaraj mi skąd to Bambika.
padzie, to ja mam akurat emotkę.
Au. Ym... Ej no, przestań tańczyć to w końcu. Nie było Nowal mówi. Nowal mówi wyrównać.
No co ty mnie tak bijesz? Co ja ci zrobiłem, gościu?
Naprawdę.
No, kurde. Nowal mówi kucnąć.
Ale on go leczył!
Nowal mówi obróćcie się w lewo.
No i tam jest lewo. <laughs>
Nowal mówi odwróćcie się w prawo.
A jak ja mieszkam w Australii, to w którą mam się obrócić?
<laughs> Nowal mówi obróćcie się w prawo.
Ale...
Yy, wszyscy musielibyście teraz zginąć, bo jedynie on się dobrze obrócił, on się dobrze obrócił, bo to nie miało być, że stąd w prawo, tylko obróćcie się w prawo.
Prawo. Ale chłopie, to jest prosto! To jest
No właśnie.
Ale powiedziałeś w prawo, a nie dziewięćdziesiąt
prosto! No bo dziewięć...
No.
stopni!
Chłopie, to jest dziesięć stopni! To jest dziesięć stopni! Gościu, mów.
Dobra.
To jest prawo, a to jest prosto.
Yy,
Właśnie.
yy, dobra, już, już, już. Yy, teraz Nowal mówi podskocz.
Widać, że tu wagary, była, wagary były na elektę.
Nowal mówi podskocz, Nowal mówi kucnij, Nowal mówi otwórz budowanie, Nowal mówi wstań.
Kozak, czekaj, muszę rampę to.
Ty, Bambik nic nie zrobił.
On miał
Ten nie ogarnął za
Nowal
laga, bo on nie zrozumiał.
szybko. Jak mózgu.
wyrównać.
<laughs>
Wyrównać. Yy, nie było Nowal mówi. Nie było.
To wali ich na dziurę, a nie.
Ja nie miałem co wyrównywać.
Nowal mówi wyrównać.
Dobra, ze Skara heada jednego.
Czekaj, nie mów nic, bo mi się pat rozładował.
Okej.
Oj, sorry, sorry.
Okay. Yy, dobra, teraz... Dobra, już wybaczam. Nowal mówi stój. Otwórz budowanie. Dobra, już, dobra. Yy, Nowal mówi kucnij.
Jest schował budowanie, ten, ten, ten. Ale to barany.
Na padzie się nie da kusnąć bez schowania budowania.
Ale no to możesz kucnąć i zdjąć budowanie i kucnąć i tak robić.
No nie da się.
To ja bym to zaliczył.
Co tak mierzysz we mnie? Chłop?
Nowal mówi wyrównać.
Ty równaj, gruby.
Nawet szybko.
O, dobrze.
<laughs> Dobra, teraz głupie. Nowal mówi, kto pierwszy przybiegnie, ten mieszka w Australii.
Nowal mówi, kto pierwszy przybiegnie, ten mieszka w Australii.
E, wstał, wstał, wstał! Ten wstał! Dobrze.
Budowanie?
Dobra, dobra, nie zauważyłem.
Nie zauważyłem.
Nowal mówi totalny bezruch i wstań.
Ale bez ruchu.
Nowal mówi wstań i zamknij budowanie. Kucnij.
Ej, daj mi heada ze Skara jednego. Dobra, starczy.
Dobra. Teraz zrobimy jakąś może konkurencję.
Teraz zrobimy jakąś...
E, zrobimy tak, że pierwsze dwie osoby, które zginą, ale czekajcie jeszcze. Nowal mówi, teraz wszystko jest Nowal mówi. E, bitwa na kilofy, ale jak się, jak y, y, dwie osoby zginą, to koniec.
Osoby zginą, to...
Start. Nowal mówi start.
To, team, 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 team!
Bitwa na... Nie, nie ma teamów. Nowal mówi nie ma teamów.
Ej, on żre rybę. Oszust!
Można. Można brać leczenie. No kurde, zabijcie się w końcu. Dwie osoby muszą zginąć.
Ale nie, no ja mówię mu, że mi się pat rozładował, a ten mnie zabije.
Ej, oni się leczą.
No jak ci kiedyś człowiek rozumie.
Dobra, tam widzę bitwa jest wielka.
Chłopie, oni się leczą. To nie ma sensu.
Dawać, dawać. Dobra, Nowal mówi bez leczenia, nie ma leczenia. Jak zauważysz, że ktoś się leczy albo... Jak ktoś zauważy, że ktoś się leczy, można go zabić.
On się leczy, on, on, on się leczy.
Można go zabić, jak ktoś się leczy. No kurde, ej, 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 wracaj na pole bitwy, co uciekasz? Ucie... Nie uciekaj. Wracaj na pole bitwy.
Wracaj na pole bitwy. Co to za... Ej, czy ja pozwoliłem budować? Nowal mówi, wszyscy przestają budować.
Ej, on ma takiego logo, daj mi go zabić, chłopie.
Nowal mówi, wszyscy przestają budować. A.
Czekaj, ja go dogonię. On mi ucieka, on ma dwa H P, chłopie.
Ej, ktoś opuścił ten świat, dobra. Nieważne, może go wywaliło. Niestety, szkoda.
Ty no, teamują się na mnie, co to ma być? Nie, nienawidzę tego. Dobra. No nie wiem, teamują się na mnie. No mam low, ale uciekam.
Gdzie on jest? Ej, on mi uciekł.
Kurde, no.
S.
Ale team.
Aminek stream nie teraz. Yy, yy, dobra, dawać, dawaj, dawać.
Ty no, <laughs> co to jest?
<clears throat> Nie, dobra, Nowal mówi yy, totalny bezruch, Nowal mówi przyjdźcie do mnie i ustawcie się w linii, Nowal mówi.
Ej, zabił go!
Dobra, dobra.
Ej, oko, e, tak go zabił, ten, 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 ta.
Ma.
Nowal mówi ustawić się tutaj w linii, Nowal mówi.
Zabij go! Zabij go!
Ale S przeżyłem.
Zabij, on go zabił.
Co? Tylko trzy osoby?
Tego pośrodku zabij. Tego pośrodku zabił.
Czemu?
Tego pośrodku, bo on zabił je po czasie już. On zabił to tam. Trudno, zabił go.
Aminek stream.
Dobrze.
Później.
Pal gumę!
<clears throat> Nowal mówi wyrównać, dwie osoby zostały. Woo! Nowal mówi wyrównać i otworzyć budowanie. Nowal mówi kucnij, Nowal mówi wstań, Nowal mówi zamknij budowanie, Nowal mówi skocz.
Ej, ej, skoczył! Ej, zabij go! Zabij go! Przegrał!
Jak dostaniesz, dostaniesz jednego heada... A, no to...
A, zginął, dobrze.
Dobra. Możesz mnie zabić i można powiedzieć, że wygrałeś, proszę. Nie, czekaj, czekaj, to jest za słaba broń. Proszę, ja stanę na rampie i oficjalny The winner is...
Oho.
Przekonajmy się. <laughs> The winner is... Ej!
Widać, że chłop.
Ej, kto to był? Ty wygrałeś? Ej, kto wygrał? Tak, ty wygrałeś? Dobra.
Tak, ja wygrałem.
Jak ty jesteś? Jak ty jesteś? Ty jest K C Miłosz.
Tak.
Nie, Shadow.
Ym, K C Miłosz wygrał i nie wiem, jaką mu nagrodę w sumie dać.
Ej, dawaj, fort, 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 chodź do mnie, fort. Kina!
Nie wiem.
Kina mu wyślij.
Ale ja nie mam dwa L. To jest właśnie problem.
<laughs>
No nie wiem, może mu dam moderatora czy coś, jak wyjdzie na kanał.